Cześć moi drodzy, zobaczymy, ile dokładnie mamy miast w Polsce, także dla ciekawskich taki zestaw małej informacji. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a już nie przedłużam i zapraszam Was do wykresu. Jeśli chodzi o całą liczbę miast w Polsce na dzień pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no bo oczywiście takie dane są zawsze przedstawiane na początku danego roku, to w tym przypadku, moi drodzy, mamy dziewięćset pięćdziesiąt cztery miasta, z czego trzysta dwa miasta stanowią gminy miejskie, a sześćdziesiąt sześć to miasta na prawach powiatu. Jeśli chodzi o liczebność tych miast w populacji, no to mamy tylko jedno miasto powyżej jednego miliona mieszkańców, cztery miasta w przedziale od pięciuset tysięcy do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy e, mieszkańców, dziewięć miast w przedziale od dwustu do no, pięciuset tysięcy, dwadzieścia trzy miasta w przedziale od stu tysięcy do dwustu tysięcy mieszkańców, siedemdziesiąt jeden miast w przedziale od czterdziestu tysięcy do stu tysięcy mieszkańców, sto dziewięć od dwudziestu do czterdziestu tysięcy i sto siedemdziesiąt osiem miast w przedziale od dziesięciu tysięcy do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Na stronie, którą oczywiście macie w opisie tego filmu, możecie sprawdzić dokładnie, jakie są statystyki w danym konkretnym mieście. A jeśli ten film był dla Was przydatny, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeśli mielibyście chęć mnie wesprzeć, to zachęcam do zapoznania się z komentarzem przypiętym pod tym filmem. Miłego dnia, cześć!